Witajcie w kolejnym odcinku. Nie, nie jest tak ciemno, jedziemy tunelem, ale widać już światełko tam na wprost.
W tunelu.
W tunelu, no. <laughs> Mamy jeszcze jakieś, już jest tunel. Rozdzielczość, no jest jaka jest, bo pomacham ręką, ale zostało 510 km. Nie jedziemy autostradą, jedziemy nie autostradą. <laughs> Będziemy się starali jechać wzdłuż wybrzeża, ominiemy tylko ten ostrów, bo no tam nie ma, w sensie można tam zajechać, ale no to nie jest nasza droga docelowa, więc nie będziemy tamtędy jechali.
Wzdłuż wybrzeża.
No i tam będzie widać morze gdzieniegdzie. Trochę lepiej morze niż wczoraj, bo wczoraj jak jechaliśmy autostradą, to są tylko takie króciutkie momenty, gdzie naprawdę cudowny widok jest na morze. No jest cudowny. I tak jak porównując sobie to z Chorwacją, bo to również jest strona jeszcze Adriatyku, my jedziemy nad Morze Jońskie. I porównując sobie Adriatyk od strony Włoch, a od strony Chorwacji, no tu macie piach. Więc jak jesteście fanami piachu, to jak najbardziej lepiej przyjechać sobie tutaj. Cenowo chyba też tak trochę jest taniej niż w Chorwacji, tak mi się wydaje.
No, jedzenie na pewno.
Ile płaciłeś za pizzę, jak byłeś w Chorwacji w tym roku?
15 euro.
15 euro, a tutaj wczoraj, no na całym tym deptaku, na którym byliście, to mogliście zobaczyć wczoraj, tak się waham, zwykła margarita to mnie zszokowało, <laughs> 5 euro kosztuje.
Od 5 euro do 7 euro.
No, ty zapłaciłeś 10, więc te, wiadomo, ceny są różne, zależy od...
No ale to brałem inną pizzę, tak? Ale to też ta pizza w Niemczech kosztuje prościutko, chyba kosztuje 15 euro, coś takiego.
No ja porównywałam do Chorwacji, a ty do Niemiec teraz, no.
Kosztowała 10. Aha, no dobra, no to ja nie wiem.
Uj!
Oj.
Walne boję. No dobra, my jedziemy sobie dalej, bo tu kolejny tunel, w sumie nic ciekawego teraz. A w Perska, tam gdzie byliśmy? O, tam jest lotnisko nad samą drogą. Mieliśmy okazję zobaczyć, jak samolot ląduje. Jechaliśmy ze wszystkich tunelów, tam był potem jeszcze jeden taki długi. No i tutaj jest kolej. No wszędzie jest kolej, wiadomo. Ale jakbyście mieli ochotę wybrać się tą koleją w tych okolicach, to jest tu cudowny widok. Nie wiem, czy słabo widać, po drugiej stronie tego płotu jest morze. <laughs> Morze przed nami. Zaskoczyło mnie. <laughs> Było z lewej ten.
Z zaskoczenia wyskoczyło.
<laughs> I ponownie tataraki. Wzdłuż wody idzie chłop na rowerze. Wszyscy na śniadanie chyba wyszli. Jakie tłumy.
Na poranną kapucinko.
No, cappuccino tylko do 12, tak?
No właśnie.
<laughs> Przegapię zaraz. Jest godzina 9:28, mamy jest 26 stopni, ale być może za tą barierką oczywiście jest morze, którego nie widać, a nie widać tam.
Widać, wszystko pięknie widać.
I nie wiem, co to za miejscowość, ale wydaje się całkiem Foggia, chyba jakoś tak, Foggia?
Zajebiaszcze.
No tak powiedziałabym ładnie. Ale co da się zauważyć z chodnikami, to tak wszyscy na bakie.
Tu nie ma chodników.
To nie ma, no.
A w Chorwacji tam też nie ma chodników.
W Chorwacji w takich właśnie mniejszych, na samym dole tak jest, że nie ma chodników.
Nie ma chodników.
Nie ma chodników, no. Ale ładnie jest. Idą na 30 sekund nad wodę. No już Joszek to tak darł papę. Chodźcie. Wysiedliśmy na chwilę z auta. Daleko nie zajechaliśmy, ale Molly strasznie sapie, a Yoshi jakiś taki podekscytowany. I jak mówiłam, że piaszczysta plaża, to jednak tutaj jest kamienista. Wiesz, w jakiej miejscowości jesteśmy?
Nie.
Ale taka fajna, to typowo nadmorska, trzeba zjechać z tej drogi, której jechaliśmy i jest zjazd na właśnie już tak totalnie do miasteczka. Fajnie, tu ładna woda, kamienie ogromne, Molly by miała zajęcie, pewnie by je nosiła. Idziemy na chwilę zmoczyć psom łapki i jedziemy dalej. Piasek. Ukradli im piasek, niepocieszony delikatnie. Ale woda jest piaszczysta. W sensie w morzu jest piach, a nie kamienie.
Chcesz ich do wody rzucić?
No tak, żeby chociaż łapki zmoczyły, co?
Wiesz co, zostaje mokre.
To źle?
No źle, no.
<laughs> Jak cię ciągną. One chyba chcą też pić, wiesz? I teraz jedziemy ekspresową, ale tam to jest już autostrada, więc tym razem, tylko nawet jeśli autostrada jest, no my jedziemy trochę wyżej, więc i tak czy siak widzimy więcej tego morza. No i mniej więcej poruszamy się trochę wolniej, ale chyba mamy ładniejsze widoki.
Różnica na 500 kilometrach jest godzina.
A tylko godzinę?
Tak, tak, godzinę.
Między tą a drugą to nie jest dużo czasu.
Tak.
No i mamy fajniejsze widoki. Teraz akurat mamy tą szansę, że widzimy tą autostradę, wcześniej tam gdzieniegdzie i ona cały czas przez jakieś takie krzaki ma te ekrany, więc tych krajobrazów jest mniej.
Odbiliśmy już od części nadmorskiej. Teraz mijamy taki jakby ostróg na mapie. No i trzeba jakby się odbić trochę przez Włochy, żebyśmy mogli dojechać do tej części, której my musimy być. No i patrzcie, jaka tu ładna droga jest. Krajobrazy, no wiadomo, no pola. Chwilowo pola, były traktory, były różne rzeczy po drodze, ale przyjemnie się jedzie i dosyć pusto. Wczoraj jak jechaliśmy w stronę Włoch, jechaliśmy autostradą, to były takie korki z powrotów.
Tu się jedzie szybciej niż autostradą.
No, były duże korki, jeśli chodzi o powroty. Wszyscy, którzy wracali, to autostrada aż stała. No i tu jest tak w miarę, no dzisiaj mamy niedzielę, to też pewnie może jakoś coś tam ma do życzenia, do powiedzenia, ale jest okej, jest fajnie, spokojnie, naprawdę tych aut jest mało. O, jakie opuncje wielkie tutaj przy drodze. No i jak widzicie, Francuzi, Włosi, no oni się nie krępują, wyprzedzają jak mam ochotę, nawet jak tam przekraczają prędkość. Są tacy
Luźni.
bardzo tak, ich styl jazdy jest, no co tam znaki. <laughs>
Dopiero tu nie można wyprzedzać. Tam można, to w sumie nie wiem.
No może, bo no ja jeszcze, jak widzą pustą drogę, to jest okej.
Jeżdżą jak chcą, jest okej. Jest okej.
Każdy naród ma swój styl jazdy. Każdy. Każdy, dobra. Jedziemy dalej, o, nawet wiatraki są.
Dużo wiatraków.
Dużo wiatraków, pola oliwne oczywiście, no tego nie może zabraknąć. Pola z winogronami.
Ze zbożem.
Mnóstwo winiarni i w końcu widzę tam z tyłu za krzakami było widać pola ze zbożem, bo ja już się tak wczoraj pytałam. Tak jechaliśmy całą drogę i ja się zastanawiam, mówię, przecież Włosi bujasz, no. <laughs>
Ja buja. Samo się buja.
Mówię, Włosi uwielbiają wszystko, co jest makaronowe, mączne. Mówię, ale gdzie te pola z tym zbożem? Mówię, importują czy co? Ale teraz już wiem, tak?
Mają.
Widziałam, sporo było tego, o, pola z winami i oliwne. No ładne widoki.
Pola z winami, no to.
<laughs> No to jak to się mówi, plantacje winorośli i oliwy.
Oliwne.
Ładnie to wygląda. Ja to lubię sobie popatrzeć.
Fajnie, spokojnie.
To zawsze jest i tutaj były winogrona po drugiej stronie, ale nie mieliście szansy widzieć, bo mój refleks jest taki, jaki jest. Jedziemy w stronę Foggia. Foggia? No jakoś tak. Więc kierujemy się w tą stronę. Może jakiś sklep po drodze zaliczymy ponownie. Pola z winoroślami. Pola oliwne. Tak, dla mnie to jest wielka odmiana, jednak mieszkamy w tej części Europy, gdzie jedyne pola... A, z jabłkami też mieli tutaj dużo pól na samym początku.
Więc my mamy trochę inne plantacje, to zawsze oliwki, winorośla, to jest taki nietypowy dla nas widok, chociaż chmiel i gdzieś jest taki region u nas, gdzie jest właśnie też dużo pól z winami.
My mamy chmiel.
I robią co roku festyn wina.
Nie wiem. Musimy pojechać.
No, to nie jest daleko od nas. Mamy taką wioskę, gdzie robi festyn wina, ale tych winorośli nie widać. Natomiast tam, gdzie wtedy byliśmy, to były właśnie winorośla. Winorośla. Dobra, kaleczę język, to może już zakończę. Odezwiemy się gdzieś później. Będziemy podziwiać dalej widoki. Mają wiatraki. <laughs> Kolejna stacja benzynowa. I taką ciekawostką jest to, że ona jest totalnie zamknięta. Jest automat i można sobie samemu zatankować. Automat w sensie na kartę i tak dalej. Wciskacie tam PIN, nie wiem jak to się robi, to mój mąż jest obeznany z tym. Ja nie łapię tego w ogóle <laughs> tematu totalnie. Dzięki Bogu nie muszę. Biorę pieski na mały spacerek, siusiu. Ciekawe jest to z tyłu za mną, to takie czarne. Jak to wygląda jak wieża widokowa, ale są tam jakieś satelity i w sumie ciężko powiedzieć, co to jest. Zardzewiałe to takie trochę. No ale dobra. Idę, przejdę się z czteronożnymi, może coś zrobię i jedziemy w dalszą drogę. Stacja benzynowa trochę słaba, bo sam beton, dosłownie beton, beton, przód, tył, wszędzie beton. Nie ma skrawka takiego, żeby psy mogły się wysikać, oprócz tego tu punktu. Idę do Lidla. Jesteśmy w kwiatki są. Może sobie jakąś pamiątkę trzeba przywieźć, ale dobra, idę po jakiś taki koszyk by mi się przydał. Jakieś pieczywko i inne takie. O, a to brzmi bardzo kusząco. A tutaj pół dnia bym mogła spędzić i jak widzicie, o, 99 centów za kilo. No nie jest duży, może by takiego małego wziąć.
No to ja tu za szybko stąd nie wyjdę, to jest <laughs> mnóstwo rzeczy i już teraz sama nie wiem, co chcę kupić. Może melona? Pogubiłam się. Dobra, chyba pierw zacznę jakiś bułek, ciastek, potem coś do picia na drogę już, bo nam się skończyło. I macie ceny. I nie wiem, jeszcze się namyślę, co ciekawego można tu kupić w ogóle. Co to jest? No, brzmi apetycznie. Czy to jest pieczony kurczak? Okej, dobra. Czas ogarnąć coś do picia, bo uschnę zaraz. Zapakowałam się, stoję przy kasie i tak sobie myślę, czy czegoś nie zapomniałam. Nawet fajne pizze mieli, więc wzięłam tak na drogę, będzie jak znalazł. Jakieś takie duperele, bo jeszcze trochę jedziemy, a nie mam żadnej takiej lodówki, więc musiałam wziąć coś zimnego z zamrażalnika, żeby sobie to <laughs> wsadzić. Dobra, kończę i lecę kasować. Zostało nam jakieś 28 km do miejsca docelowego. Podczas tej drogi jeszcze widzieliśmy przez szybę wiele sklepów ogrodniczych oferujących w swojej ofercie drzewa oliwne i to nie takie malutkie, jak znamy sobie z Lidla <laughs> w doniczce 12, 30 cm, tylko 300 cm doniczka dwusetka. No, palmy i takie inne rzeczy. I to wszystko było za Bari, tych sklepów było mnóstwo, więc ja to taki mały cel już obrałam. Może się uda tym razem. Więc póki co, że zostaje nam tych parę kilometrów, to myślę, że ten vlog z auta będziemy zakańczać i widzimy się już na miejscu docelowym, czyli dokładnie jeszcze nie znamy nazwy tej miejscowości, ale nawigacja ustawiona, jest 27 minut przewidziane do godziny 17, może po 17 myślę, że już będziemy na miejscu. A na ten moment ja już się z wami, a nie w sumie ja, my się żegnamy. <laughs> Ja nawet nie prowadzę, mieć dwie ręce, jedną trzymam telefon, wszystko wolne. Żegnamy się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa.